Suntan on your shoulders in the snow. Tiny people walking down below. Suntan on your shoulders in the snow. Tiny people walking down below. Suntan on your shoulders in the snow. Tiny people walking down below. Suntan on your shoulders.
Po dwóch latach do kalendarza wrócił Ogólnopolski Turniej Wiedzy Pożarniczej. Ze względu na pandemię COVID nie odbywał się w, przez te dwa lata. Cieszymy się, bo to jest niezwykle ważne wydarzenie, szczególnie dla tych młodych uczestników, a w dniu dzisiejszym mieliśmy trzydziestu czterech uczestników, którzy wzięli udział w eliminacjach gminnych gminy Puck. Bardzo nas cieszy. No szkoda, szkoda, bo z reguły gmina Puck miała tych uczestników najwięcej, było ich dużo więcej. Rozumiemy jednak, że no nie wszystkim udało się przygotować. Ta dwuletnia przerwa zrobiła swoje szkody. Pytania były dosyć trudne, tak się tutaj dowiadujemy od, do, od uczestników, chociaż no to jest ich taka, powiedzmy, subiektywna e, opinia. Nasza bardziej obiektywna na podstawie wyników wskazuje, że nie było tak źle, bo z reguły połowę punktów udało się uzyskać, a tak jak tutaj e, mówiłem e, uczestnikom, to nie jest sprawdzian i tutaj niestety nie będzie piątek samych, tylko to są eliminacje i, no i niektórzy muszą odpaść, musimy wyłonić tych najlepszych. No i to się udało. Pozostali teraz ci, którzy wygrali, e, po pięć osób z każdej grupy wiekowej. Zobaczymy się na eliminacjach powiatowych.